Arkadiusz Chęciński, prezydent Sosnowca, dziś z nami rano. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam, witam, dzień dobry.
Dobrze Sosnowcowi w metropolii?
Czy dobrze Sosnowcowi w metropolii?
No.
Bardzo dobrze.
A mogłoby być lepiej?
Czy mogło być lepiej? W ogóle w życiu się staramy zawsze, żeby było lepiej.
E, Bo jak się wsłuchuję w pańskie opinie o przyszłości metropolii, to mi się wydaje, że pan ma świadomość tego, że się właściwie bodźce rozwojowe dla tego projektu koń- skończyły.
Nie, ja uważam, że się jeszcze nie zaczęły.
Nie?
Że my jesteśmy ciągle na, na, na początku mhm. rozwoju metropolii, bo e, tak naprawdę zrobiliśmy coś bardzo ważnego, dużego e, i, i dobrego dla naszych mieszkańców, ale to tylko konsolidacja transportu, biletu i tak dalej.
No właśnie, i co dalej?
Szpitale, szkoły, wodociągi, kanalizacja, gospodarka odpadami i tak można wymieniać, wymieniać.
I to się wszystko będzie dało zrobić bez takiej silniejszej integracji instytucjonalnej?
Oczywiście, że tak. Współpraca polega na chęci współpracy, nie zmuszania do współpracy, a gdy ktoś widzi efekty tej współpracy, to, to chce się w nią włączać.
Czyli definiuje pan się nadal jako jeden z najbardziej wyrazistych przeciwników idei jednego miasta.
W ogóle nie widzę możliwości stworzenia jednego miasta w taki sposób, o jakim się mówi. Ja cały czas twierdzę, że kiedyś, gdybyśmy wprowadzali wspólne działania w tym zakresie, o którym chwilę wcześniej mówiłem, to pewnie za dwadzieścia, za trzydzieści lat nasi następ-, następcy by się obudzili i powiedzieli, kurczę, my jesteśmy w jednym mieście. Ale to tylko w ten sposób może działać, nie w sposób nakazowy, nie w sposób administracyjny, w żaden inny, tylko w taki sposób.
A to się, ja wiem, ale to się jakoś w takiej Warszawie czy w takim Londynie wydarzyło.
W Warszawie się wydarzyło. Warszawa od zawsze była spójna i później ustawa warszawska wprowadziła właśnie burmistrzów i, i, i myślę, że to jest bardzo dobry wzorzec, do którego powinniśmy dążyć za te dwadzieścia, za trzydzieści lat, żeby był, nie wiem, burmistrz metropolii i wójtowie, prezydenci, jak to się będzie nazywało, takie.
A czemu za trzydzieści lat, a nie teraz?
Bo tak jak powiedziałem, dzisiaj żaden, źle powiedziałem, żaden. Myślę, że, że większości mieszkańców, no, myślę, że każdego miasta, no, nikt sobie nie wyobraża, że jutro rano decyzją administracyjną mamy budzić się w Katowicach.
A czemu w Katowicach? Może w Sosnowcu?
Tym bardziej w Katowicach, może nie tym bardziej, bo znowu może za bardzo tak jednoznacznie odpowiadam, ale ani w Gliwicach, ani w Katowicach nie będą chcieli obudzić się w Sosnowcu, tak jak w Sosnowcu, w Dąbrowie, w Gliwicach czy w Tychach nie będą chcieli obudzić się w Katowicach.
A to nie jest semantyka i po prostu rozmowa o nazwie?
Zawsze Unia, zawsze metropolia była jak gdyby porównywana do Unii Europejskiej. My mieszkamy w Polsce, nie w Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej, ale w Polsce. I Unia Europejska spina wiele zadań, ale Polska jest tym najważniejszym dla nas miejscem do życia i tak bym chciał, żeby było, jeżeli chodzi o Sosnowiec, Psary, Wojkowice i inne miasta, że, że to są nasze najważniejsze miejsca do życia i je szanujemy w sposób taki, taki no, Prywatny nawet bym powiedział, tak, bo, bo, bo to ten, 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 ten element jest bardzo ważny, ten patriotyzm lokalny, ale współdziałamy, ciężko pracujemy i wspólnie rozwijamy Unię, Unię, <laughs> metropolię.
Lądujemy w Luton, ale jesteśmy w Londynie.
Też tak, chcą, też tak zrobiono trochę sztucznie u nas, bo lądujemy w Pyrzowicach na Zagłębiu, a jesteśmy na Śląsku w Katowicach.
No i nikomu to nie przeszkadza. Wszyscy wiedzą, że lecą do Katowic.
Bardzo wielu, no można, można się zapytać, żeby po prostu nie przeszkadza mi, że ludzie wiedzą, że lecą do Katowic. Przeszkadza mi, że kiedyś decyzją administracyjną część Zagłębia zabrano do Śląska. Myślę, że do dzisiaj to wszyscy pamiętają, zwłaszcza tam, którzy mieszkają.
Zwłaszcza w Zagłębiu.
Oczywiście.
A ja pamiętam taką niedawną w istocie rozmowę pana prezydenta z przewodniczącym Karolczakiem, na pańskim kanale, nawiasem mówiąc. Chęci na rozmowę.
Mhm.
W pierwszej połowie tej rozmowy, jak mi się wydaje, mówicie o tym samym. Metropolia traci swoje wielkie przewagi, traci swoje nadzieje i, i potencjały właśnie dlatego, że nie jest skonsolidowana.
Brakiem możliwości współpracy w związku z opieszałością polskiego rządu zmieniającego ustawę metropolitarną. Bo my nie możemy się rozwijać, nie możemy przekazywać kolejnych zadań, ponieważ zabrania nam to ta kiepska stworzona przez Prawo i Sprawiedliwość, ale stworzona, bo żeby była pewna jasność, nie krytykuję tutaj Prawa i Sprawiedliwości, ale, ale kiepska ustawa, która no, bardzo mocno ogranicza możliwości współpracy i my jak tlenu potrzebujemy tej zmiany ustawy, żeby nikt nam nie zarzucał. Pamięta pan projekt gospodarki odpadami, który pan wojewoda, a potem sąd administracyjny to potwierdził, no, uznał naszą uchwałę za, za, za niezgodną z, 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 z ustawami, która uniemożliwiła nam stworzenie wspólnego systemu gospodarki odpadami, termicznej utylizacji odpadów i tak dalej, i tak dalej. To pokazuje, że my nie możemy dzisiaj współpracować, bo nie mamy podstaw prawnych, a, a tworzenie różnego rodzaju bypassów jest bardzo skomplikowane i, i zniechęca do jakiejś głębszej, głębszej współpracy, dlatego to jest problem i pewnie o tym również mówiliśmy w Chęciach na temat.
A w porozumieniu...
Panie redaktorze, forma federacji, konfederacji to jest fantastyczny pomysł na, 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 na metropolię, na, zwłaszcza na początek.
A to musi być oparte o ustawie? Nie możecie się skonfederować po prostu w grupie chętnych, którzy chcą wspólne pomysły realizować?
Yy... Panie redaktorze, nawet wspólny zakup energii jest ogromnym problemem logistycznym i technicznym, bo do biura Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii musi przyjechać chyba kilkaset już teraz osób, które podpisują umowę, bo, bo, bo każdy podmiot musi oddzielnie podpisać tą umowę. No jeżeli tak ma funkcjonować metropolia, to po co ona w ogóle jest? No, no nie.
No dobrze, a wspólne zbudowanie spalarni śmieci?
Pan przewodniczący powinien... No, no nie da się, bo, bo chcieliśmy to stworzyć, chcieliśmy stworzyć wspólną spółkę, która miałaby realizować tą inwestycję i uchwała została unieważniona przez pana wojewodę, zresztą zgodnie z prawem, bo potwierdził to sąd.
No to jaki będzie ciąg dalszy metropolii przy założeniu, że Nie wiem, na jak dynamicznym etapie są prace <laughs> związane z tworzeniem ustawy, która by realizowała pański pomysł.
Będziemy dalej tkwili w tym, czy jesteśmy. Zrobiliśmy, co zrobić mogliśmy i, i, i reszta jest marzeniem. A, a na pewno to jest marzeniem, a nie wspólne miasto, które, tak jak powiedziałem, gdybyśmy te wszystkie narzędzia mieli, ono po prostu by samo w, w sposób naturalny się tworzyło, tak jak tworzył się Sosnowiec. Sosnowiec tworzył się z, z kilku, głównego oczywiście miasta Sosnowca i kilku miast, które do niego zostały przyłączone i dzisiaj pewnie oczywiście oprócz tych najstarszych mieszkańców nie, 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 niewielu już pamięta o tym, bo to stało się w sposób naturalny. A proszę zobaczyć, że tam, gdzie działo się w sposób nienaturalny, po latach te miasta się odłączają od, od tych głównych miejscowości, do których zostały przyłączone, od których mają nazwy, bo to właśnie pokazuje coś, co jest nienaturalne, wcześniej czy później się, się, się rozlatuje i nie funkcjonuje.
Gdzie na przykład?
Sławków, najbliżej nas, a to już da, odległa przesz-, przeszło-, przeszłość, ale niedawno kilka miast w ramach Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu odzyskiwały swoje prawa miejskie i to miejscowości, miejscowość była jedna miejscowość, która miała kilkuset mieszkańców i gdy spytałem się, jaki jest, uwaga, jaki jest sens tworzenia, tworzenia nowego miasta w dzisiejszej sytuacji depopulacji, która ma kilkuset mieszkańców, gdy my w dużych miastach mierzymy się z problemami, odpowiedź była prosta, bo to miasto kiedyś miało prawa miejskie i od lat walczyło o to, żeby je odzyskać, bo źle się czuło w innych strukturach.
Mhm. No tak, ale ma pan pewnie rację, ale e,
A nie chciałbym, żeby po nas przyszli i powiedzieli, że zrobili coś głupiego, bo połączyli miasta, które ze sobą nie mają wiele wspólnego, bo dzisiaj ze sobą mamy niewiele wspólnego, panie redaktorze.
nie wiadomo, czy nigdy nie będziecie mieli. Ustawa też tego nie zmieni.
Będziemy mieli wspólną edukację, wspólną gospodarkę odpadami i to wszystko, co wcześniej powiedziałem.
I potrzebujecie ustawy do tego, a nie chęci woli gmin.
No, ale jeszcze raz mówię, że, że, że jeżeli mieliśmy chęci, to zostały one poprzez prawo skasowane.
A co, nie wolno wam się skonfederować? Nieco ściślej?
Panie redaktorze, wolno, ale nie stricte jako metropolia. Ale jeżeli jest, a jeżeli jest metropolia, to mamy ob-, obok metropolii tworzyć e, jakieś inne organizmy, które będą wspólnie zarządzały gospodarką odpadami, bo to, to będzie sztuczna metropolia. To jest tak jak, jeszcze raz podkreślam, zakup energii nie jest stricte metropolitarny, tylko przetarg robi metropolia. A tak naprawdę wszyscy dookoła muszą się podpisywać, przy tym uczestniczyć, a to powinien pan przewodniczący, w ogóle nazwa też powinna być zmieniona, jeżeli chodzi o szefa metropolii. Pan przewodniczący powinien podpisać umowę i na tym się powinna nasza rola kończyć, dziękując mu za to, że udało nam się kupić tani prąd.
Profesor Pietrzykowski się myli w swojej ustawie?
Ja nie wiem, czy się myli. Pan profesor Pietrzykowski ma swój pomysł na, na metropolię.
Zaproponował jedno miasto w istocie.
Myli się na pewno z tym e, i wszyscy się mylą, którzy mówią, że walka z depopulacją, e, ściąganie inwestorów i tak dalej, to jak będzie jedno miasto, to, to będzie wszystko pięknie i wspaniale. Dzisiaj mieszkańcy Sosnowca mają żony w Katowicach, w Dąbrowie Górniczej, kobiety mają mężów w innych miastach. I, i, i co to ma zmienić akurat w tym zakresie?
A gdzie mieszkają?
W różnych miastach naszej metropolii.
No, żona gdzie indziej, mąż gdzie indziej, tak to nie działa. Mieszkają gdzie indziej.
No, w jakimś miejscowości, którą wybrali.
Ale nie w Sosnowcu.
Dlaczego nie w Sosnowcu?
Ubywa panu mieszkańców.
No, panie redaktorze, jeżeli rodzi się siedemset kilkanaście osób, czy kilkadziesiąt osób, a umiera dwieście pięćdziesiąt, no to, to, to jest sposób naturalny.
Czyli to nie jest pańskim zdaniem kwestia migracji, tylko kiepskiej dzietności.
To, to jest kilka. W województwie śląskim, bo jesteśmy niestety liderami w depopulacji, jest kilka elementów też historycznych, bo proszę pamiętać, że do tego województwa, tak jak do naszego miasta, przyjeżdżali ludzie z całej Polski, a w momencie, kiedy kończyli swoją aktywność zawodową, często wracali w swoje rodzinne strony. To też jest jeden z elementów depopulacji naszego regionu, który nas bardziej dotyka. Panie redaktorze, ale mówiąc o łączeniu i o profesorze Pietrzykowskim, przepraszam, bo nie pamiętam nazwiska, bo, bo, bo wczoraj na szybko czytałem ten artykuł i z przyjemnością sobie dzisiaj go na spokojnie chcę prze, przeanalizować jeszcze raz. Rektor Uniwersytetu Ekonomicznego, o ile dobrze pamiętam, pani rektor Uniwersytetu Ekonomicznego, właściwie mówi to, co ja, o łączeniu wyższych uczelni. Gdy się nie ma nic do zaproponowania, gdy się nie ma na coś pieniędzy, to co się chce zrobić? Wymyśla się różne nowe pomysły i się mówi o łączeniu, bo, bo, bo to coś ma dać. I dam panu taki dobry przykład z mojego ukochanego miasta i moich bardzo znanych, pięknych wspomnień sportowych, siatkówka. Kiedyś był klub najważniejszy w Polsce, największy w Polsce, pierwszy, który zdobył Mistrzostwo Europy drużyn klubowych, czyli Płomień Milowice. Był w kiepskiej sytuacji ekonomicznej, połączył się z Górnikiem Kazimierz, zdobyli jedno mistrzostwo i zostali zlikwidowani.
A to jest pańskim zdaniem trafne porównanie?
To jest, nie, to jest tylko porównanie tego, że jak nie mam pomysłu, nie mam środków, to jak połączę e, dwóch, którzy są, nie wiem, bogaty i biedny, dwóch średnich, to, to z tego nie wyjdzie bogactwo, tylko może nie wyjść nic, jeżeli w tym połączeniu nie ma jakiejś miłości, chęci współpracy, nie ma pomysłu i tak dalej, i tak dalej.
To go stwórzcie, wykreujcie taki pomysł.
A,
W taki
ale my mamy, panie redaktorze, tylko nie mamy ustawy, którą nie wiadomo mi, znaczy właściwie to ja wiem z jakich przyczyn, ale do dzisiaj polski rząd nie przyjął.
trochę wasz rząd.
Tak, no, ale ja nigdy nie <laughs> mówiłem, że nie. Tak, oczywiście rząd, w którym głównym, głównym Głównym elementem jest Koalicja Obywatelska, partia, której jestem, jestem członkiem.
No i co? Przekonuje pan tam? Lobbuje pan tam? Przypomina im?
Prawie każdego miesiąca, gdy jestem na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, o tym mówimy i, i, i zawsze słyszymy, że już jesteśmy na końcówce prac związanych z tworzeniem tej metropolii, bo też lobbuję Trójmiasto, bo, bo, bo to jedna ustawa trójmiejska i górnośląsko-zagłębiowska.
I co panu mówią?
I zawsze słyszymy, że prace są na końcowym etapie. No i niestety ten końcowy etap trwa od pięciu miesięcy i nie możemy się doczekać tego głównego momentu.
Ale pan widzi na pewno, że to, że, że nie duże brandy, bo to nie chodzi o brand, e, tylko duże miasta siłą swoich organizmów wysysają tym mniejszym ludzi. To widać. Ludzie wyjeżdżają do dużych miast nie dlatego, że mają piękne nazwy, tylko dlatego, że są duże.
Ale w, w, na serio uważa pan, że do Wrocławia jadą dlatego, że to jest duże miasto tylko?
Jest duże, dużo może, dużo proponuje, dużo oferuje.
Ale, ale, ale to wynika z tego, że jadą, bo ja rozmawiałem z prezydentem Szełemiejem, jadą do uczelni, jadą do większych możliwości zarobkowania. A niech mi pan powie, gdzie są większe możliwości, jeżeli chodzi o y, edukację, znalezienie dobrej pracy, jak w Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii.
To czemu to nie działa? Czemu tu nie przyjeżdżają? Czemu tu nie, nie mieszkają?
Panie redaktorze, dlatego, że my nie potrafimy, nie, źle powiedziałem, zbyt słabo może się promujemy, może właśnie wyższe uczelnie, które wcale nie są złymi uczelniami, patrząc na rankingi, nie potrafią ściągać do naszego regionu uczniów. To, to jest, to jest bardzo szerokie, szerokie, szerokie pytanie. Może dalej w świadomości Polaków Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia, Śląsk szczególnie jest uznawany za szare, burę i nijakie miejsce.
I ponure.
I ciągłe słuchanie, jak niektórzy mówią, że za dużo wydaje się na promocję, że to nie ma sensu, no spowodowało i ścinanie tych środków spowodowało, że, że, że niestety dalej może tak w taki sposób jesteśmy odbierani, nie przez, przez Muzeum Śląskie, przez Sosnowiec Fan Festival, przez Egzotarium, tylko przez kopalnie, które już nie istnieją.
Myślę, że wydaje się dużo. Myślę, że wydaje się dużo, tylko nietrafnie i nie w taki sposób, jaki dzisiejszy odbiorca oczekuje, żeby do niego docierać z takim przekazem.
Może, może, może i dlatego bardzo często mówimy o tym, że na różnego rodzaju imprezach, często, które nie wydają nam się takie wprost, że tam powinniśmy się znaleźć, ale gdzie są ludzie młodzi, gdzie, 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 gdzie wiele się dzieje, tam powinni być wysłannicy metropolii i pokazywać, jak wygląda metropolia i zachęcać do, do mieszkania w tej metropolii. Ale proszę pamiętać, panie redaktorze, bo my cały czas mówimy, że do dużego, do dużego, do dużego. Pamiętajmy o tym, że w Polsce w dwudziestym piątym jeszcze nie wiem, chyba gdzieś już też szukałem tych danych, ale gdzieś około pewnie stu pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców nam ubyło.
Zginął nam, nie wiem, Bytom, wymarł nam takie miasto w Polsce.
Ale nam, czyli komu?
W Polsce to nie jest problem województwa śląskiego tylko i wyłącznie, tylko Polski. Mamy kilka miast, do których ludzie się wyprowadzają, ale jeżeli w miejscowościach mieszkało kilka tysięcy mieszkańców, teraz jest kilkaset, to nie jest dziwne, że oni szukają swojego nowego miejsca do życia. A metropolia jest najlepszym miejscem do życia, jeżeli my będziemy to potrafili skutecznie promować. I tak jak powiedziałem, jeżeli w końcu polski rząd da nam skutecznie łączyć różnego rodzaju działania, które przysporzą nam wielu oszczędności, które będziemy mogli wydawać na polepszenie jakości życia naszych mieszkańców, które i tak jest w stosunku do wielu miejsc nie na najgorszym poziomie.
No to albo stworzycie przyzwoite metropolitalne lobby tam w Warszawie, albo nic z tego nie będzie.
Panie redaktorze, wydawać by się mogło, że lobby jest.
Mhm.
Eee, no, metro, przecież no, wcześniej powiedziałem, że to nie tylko nasza ustawa, tylko również trójmiejska. No proszę mi powiedzieć, skąd pochodzi główna postać dzisiejszego życia politycznego? Czy można mieć lepsze lobby? Ja myślę, że to wynika z takiego myślenia, że znowu jakieś pieniądze trzeba dawać, bo, bo jest metropolia, a szkoda. A przede wszystkim wynika z tego, że nawet tak zacne lobby, o którym mówiłem, nie jest w stanie wygrać niechęci do tworzenia metropolii, bo właśnie te ośrodki, o których pan mówi, boją się tego, że przekazując te zadania, tworząc w sposób naturalny wspólne mechanizmy do, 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 do działania, będziemy mieli kolejne przewagi nad nimi. I jestem przekonany, że parlamentarzyści z tych innych ośrodków robią co mogą, żeby ta metropolia nie, po, nie powstała, bo my po prostu z nimi wygramy. Jestem przekonany, że to będzie początek wielkiego sukcesu dla tego regionu i pies ogrodnika, można by powiedzieć, stare nasze powiedzenie.
Tylko wie pan, skoro mówimy już o tym najważniejszym w polskiej polityce elemencie i o miejscu z jego powodzenia, to ten Gdańsk ma nad nami tę przewagę, że Trójmiasto już funkcjonuje jako brand.
Jedno, tylko jedno, panie redaktorze.
Im będzie łatwiej.
Panie redaktorze, to, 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 to przecież też nasz region funkcjonował jako brand, jako jeden wspólny organizm. Byliśmy Rybnickim Okręgiem Wębrowym, Węglowym, byliśmy, jest przecież o, o części naszego regionu, każdy wie, że to jest Śląsk. Przecież ja nie mówię.
A Zagłębie?
Proszę?
A Zagłębie?
Zagłębie też jest, ma swoje miejsce na, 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 na mapie. Każdy ma swój brand i nikt, żaden region nie ma tylu brandów, co my. Panie redaktorze, my
No może chodzi o jeden.
Nie, tu chodzi o to, że właśnie wszyscy się tego brandu obawiają. Tak, tego jednego, Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii i ustawy, bo nie ma drugiej takiej metropolii. No nie będzie Trójmiasto, nie będzie Wrocław, nie będzie Warszawa, w której mamy góry, mamy jeziora, mamy znakomitą służbę zdrowia, bo jest na bardzo wysokim poziomie, mamy dobrą, a może i bardzo dobrą sieć dróg. W ciągu paru minut możemy podjechać na piękne jeziora i, i, i na stok narciarski. No my, my w każdej dziedzinie wygrywamy z innymi metropoliami w naszym kraju, a myślę, że i europejskimi. I tego się wszyscy boją. To jest, to jest, to jest główny powód tego, że nie chce się dać możliwości działania i jak najdłużej będzie się starało osłabiać metropolię i będą to robić niezależnie z jakiej opcji politycznej politycy z innych rejonów, innych rejonów naszego, naszego kraju.
A rzecz nie jest w tym przypadkiem, panie prezydencie, że no, kiedy czytam komentarze pod dyskusjami na ten temat, to czytam komentarze autochtonów i oni mówią, mowy nie ma. Nigdy. Zostaniemy Sosnowcem. I włodarze tych miejsc dobrze o tym wiedzą, bo to są ich wyborcy.
Nie, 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 panie redaktorze, ale przecież ja tutaj już parę razy powiedziałem, że jestem przekonany, że wspólne miasto kiedyś powstanie i zrobi się to w sposób naturalny. Jeszcze raz podkreślam, w sposób naturalny. Mieszkańcy muszą widzieć sens tego wszystkiego. Jaki widzi pan dzisiaj sens, że jutro będziemy się nazywać, nie wiem, Wielkie Katowice, Nowy Śląsk, cokolwiek innego? Jaki?
A to nie, kłopot, problem nie w nazwie chyba.
Jak, jak, jak tej, tej pani, która tu, tej, tej dziewczynie, która tutaj idzie może teraz do szkoły, wytłumaczyć, że to jest dla niej lepsze?
No to może trzeba znaleźć popularne sformułowanie język korzyści dla tych ludzi i tym językiem do nich mówić, pokazać im, co będzie wynikało z tego, że będą Wielkie Katowice, Wielki Sosnowiec, Nowy Śląsk.
Ale co będzie wynikało? Co będzie innego, panie, panie redaktorze?
Nie wiem, no trzeba te korzyści opisać.
Ale co będzie innego? Nie, będziemy mieć więcej dzieci?
Nie, będziemy mieć nazwę i wielkość, która na przykład przyciągnie inwestorów, bo będą chcieli zainwestować na Śląsku, a nie w Mysłowicach.
A panie redaktorze, ale dzisiaj przy dobrej pracy wszystkich, o właśnie, bo mówi pan redaktor o tym, bo często zresztą Zagłębie, zresztą nie ukrywam, że ja jestem stawiany jako ta osoba, która gdzieś tam nie chce integracji, co jest totalnym absurdem i kłamstwem. Ja jestem za głęboką, ogromną wspólnym działaniem, na, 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 na szukaniem wspólnych rozwiązań. To inni, szukając zmiany nazwy, szukają takich elementów, które mogą nas tylko dzielić. Ja szukam tego, co nas łączy. I panie redaktorze, ja byłem ostatnio na targach w Cannes. I proszę mi powiedzieć, jak my mamy wspólnie ściągać inwestorów, skoro byłem na stoisku Katowic, w innym miejscu na stoisku województwa śląskiego, Urzędu Marszałkowskiego i był taki malutki przy Katowicach napis Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia.
Może trzeba zrobić większy napis, pod którym będzie się ukrywał naprawdę duży twór.
Nie, panie redaktorze, trzeba wytłumaczyć i, i przepraszam moich kole, moje koleżanki, moich kolegów samorządowców, bo, bo pomyślą, że jestem, nie wiem, jakimś chcę być, jakieś kazania e, u pana redaktora wygłaszać, ale może trzeba zacząć od tych osób, które zarządzają tymi instytucjami, żeby one może usiadły i powiedziały, że to jest bez sensu, że my jesteśmy w różnych miejscach, mamy różne, różne stoiska, ale nie da się, bo dzisiaj niestety te główne ośrodki e, chcą być niezależne. I to też powoduje, panie redaktorze, to, o czym mówimy, że jakaś, jakieś inne miejscowości nie chcą dołączyć jak gdyby do, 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 do tego wspólnego jądra, bo boją się, że zostaną wyelimin- wyeliminowane i wymazane gumką z tej mapy.
Urzędu Marszałkowskiego pan nie wymarze z polskiego systemu administracyjnego.
Ale, ale ci główni rozgrywający powinni pokazać, że bycie ze sobą razem przynosi pozytywne efekty, a nie powinni chcieć wyciągać wszystko, co się da dla siebie, a potem mówić, że jak coś zostanie, to wy dostaniecie.
I to nie jest coś, co się da opisać bardziej zintegrowaną metropolią? Jednym miastem?
Da się w momencie stworzenia wspólnej ustawy, wspólne, stworzenia wspólnego brandu, który dzisiaj mamy, a nie jest promowany, i wspólnego wyjeżdżania na targi, wspólnego promowania tego, co mamy. Jeżeli jeszcze raz podkreślam, jeżeli będziemy na targu Katowicami, metropolią i województwem śląskim, ale oddzielnie, to nigdy nie będziemy metropolią.
To kim mamy być w takim miejscu?
A co nam dzisiaj, a co nam dzisiaj w tym przeszkadza? Oprócz ambicji niektórych osób.
No właśnie, ambicje wielu osób.
A pan redaktor jak przyszedł, to i wiele osób tak mówi, Chęciński nie chce wspólnej metropolii i, i nie, ja chcę wspólnej metropolii. Ja chcę przekazywania, ja chcę przekazywania kolejnych kompetencji tej metropolii.
Ale nie jednego miasta, o tym mówiłem.
Chcę, żebyśmy jak najbardziej ze sobą współpracowali i jak, jak najwięcej robili razem, bo zdaję sobie sprawę, jestem od kilkunastu lat w samorządzie, zdaję sobie sprawę, że to da nam korzyści finansowe i, i jakościowe tego, co robimy. Tylko na miłość boską przestańcie, i to pana redaktora proszę, naukowców, mówienia do wszystkich mieszkańców i do samorządowców, że jak nazwiemy się jedną nazwą, to wszystkie problemy runą. Nie, one się tylko wtedy unaocznią i rozpoczną, bo bycie dzielnicą jakiegoś dużego miasta może tylko i wyłącznie przynosić duże problemy, zwłaszcza gdy od tego centrum jest się dalej, bo po prostu koszula będzie bliższa ciału, jak to też już drugie powiedzenie mówiła moja babcia.
Arkadiusz Chęciński za silną metropolią. Prezydent,
Mega silną metropolią, ale nie jednym miastem.
prezydent Sosnowca był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie, za rozmowę, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.